Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, słuchaj. Jestem tutaj przed ubojnią, chłopie. Czekam na transport. Zamówiłem, chłopie, 20 wielbłądów z Pakistanu. Tak, tak. Pastę będziemy robić, chłopie. Pastę z wielbłąda. Nowy przysmak. Podobno oni w tych garbach, tam nie ma żadnej wody, chłopie. To są garby tłuszczowe. Podobno jak to ich mięcho zmielisz z tymi tłuszczem, chłopie, z tych garbów i narobisz tej pasty, no u nas potocznie melonka. Po prostu jest po prostu pyszne. No, także ruszaj mi się, chłopie, tutaj. Tak, mam dwóch pracowników, którzy się, chłopie, zajmują rozbiórką. Zatrudniłem, wiesz? Cudzoziemców. Oni umią te wielbłądy ładnie obrabiać, to nasze chłopaki się nauczą. Raz, dwa i potem ich wypierdolę i ten, i nasi będą robić. Dobra, to ruszaj mi się tutaj, chłopie. I żebyś mi był.